Mbappé wywołuje duże zainteresowanie. Cztery gole w ostatnim spotkaniu. Jest w gazie. Zapraszamy na transmisję. Dzień dobry. Witamy z Liverpoolu z okazji dzisiejszego spotkania na Anfield. Oby to był mecz obfitujący w spektakularne akcje, w mnóstwo udanych zagrań i przede wszystkim w gole. Za mikrofonem zasiądą dziś Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Za chwilę spotkanie angielskiej ekstraklasy, czyli elitarnej Premier League. Liverpool zmierzy się z West Ham United.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
Liverpool wyjdzie na ten mecz w takim oto składzie. Alisson Becker między słupkami. W defensywie Trent Alexander-Arnold wystąpi razem z Andy Robertsonem na bokach. Mo Salah oraz Son zagrają na bokach pomocy, a na pozycji napastnika Mbappé. Wybija tę piłkę. Zobaczmy, kim dzisiaj postraszy rywali West Ham. Zdecydowali się na grę jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić? Chwila, chwila, pachnie tu golem.
Thiago ma teraz piłkę. Młoty przy piłce. Uwagę mediów przed meczem skupił na sobie Kylian Mbappé. To od jego dyspozycji zależeć może wynik spotkania.
Niesamowicie wszedł w ten sezon. W pierwszych pięciu spotkaniach wykazał się zabójczą skutecznością. Obrońcy sobie z nim nie radzą. Bramkarzom na jego widok z przerażenia drżą łydki. Gdyby trafiał do siatki rywali tak regularnie przez resztę sezonu, mógłby pokusić się o pobicie rekordu strzeleckiego ligi. Do tego jednak daleka droga. Musiałby utrzymać najwyższą formę.
Nic z tego! Świetny refleks! Teraz z rogu na jedenasty metr. Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację. Dalej piłka w grze! Proszę, odważna i skuteczna interwencja. Mo Salah. Popatrzmy, Liverpool buduje akcję na połowie przeciwnika. Piłka teraz u Salaha. Tracą teraz piłkę. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie.
Coufal. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Son. Son. Prowadzi piłkę, coś tu się kroi. Tak się powinno stopować ataki rywala. Ward-Prowse. Gwizdek. Mamy rzut wolny. Sędzia ma dość takich zagrań i ostrzega teraz, że następne takie przewinienie skończy się od razu żółtą kartką.
No tak, trzeba gdzieś postawić granicę.
Na szczęście pewnie to wybija. Thiago. Mbappé. Ładnie przeszedł rywala. Co teraz? Piłkę ma teraz Alexander Arnold. Ależ okazja Salaha. Uwaga, sparował strzał, ale piłka nadal w grze. Gwizdek. Wstrzymana na chwilę gra, bo chyba mamy kontuzję. Oj, nie wygląda to dobrze. Chwilę to zajęło, a teraz gra zostanie wznowiona rzutem sędziowskim. Arbiter kończy pierwsze czterdzieści pięć minut meczu rozgrywanego na Anfield. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Okazja może być groźnie. Tak jest! Strzelanie rozpoczyna nam dzisiaj sam Kylian Mbappé.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. No a Mbappé to naprawdę potrafi z takiej odległości uderzyć. Prawdziwy młotek w nodze. Nawet gdyby bramkarz miał w tej sytuacji coś do powiedzenia, to i tak by nie zdążył.
Zuma.
Zagranie do Alvareza. No i co teraz zrobi West Ham? Może być groźnie. Teraz, czy dobrze to wykończy? No takie sytuacje trzeba wykorzystywać, naprawdę.
Racja, Tomku, mógł teraz podwyższyć prowadzenie, a tymczasem nadal mają bramkę przewagi i wszystko się tu jeszcze może zdarzyć.
I będzie zmiana w Liverpoolu. Wszystkich miłośników dobrej piłki zainteresuje też mecz rozgrywek angielskiego Carabao Cup, który dla Państwa przygotowujemy. West Ham United zmierzy się z Crystal Palace.
Często słyszymy, że mecze pucharowe rządzą się własnymi prawami, ale tak też właśnie jest. Jeden gorszy dzień i odpadasz.
If there's John Scott in the stadium, can you please make yourself known to the nearest steward? Thank you.
Uwaga, czy teraz będzie okazja? Było groźnie, ale świetna interwencja obrońcy. Klasa. Bonaventura. Teraz jest niepilnowany. Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Dobrze wybija. Zmarnowany rzut rożny. Mohamed Salah teraz, ale piłkę mają rywale. Bonaventura rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Dobra ta interwencja. Mavropanos. Jest za linią obrony. Uwaga! Uwaga! Piłka w grze! Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej. Mbappé teraz przy piłce. Wyszedł sam na sam. Uwaga! I mamy dublet! Tak jest, proszę Państwa! Ten zawodnik drugi raz udowadnia dzisiaj, jak wyborne ma wykończenie.
Trudno powiedzieć, czy było to mierzone uderzenie, czy najważniejsza była siła. Na takim poziomie właściwie strzały są i mocne, i precyzyjne. Tu widzimy, że wyszło jedno i drugie.
Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę.
Andy Robertson. Bardzo udany występ Liverpoolu. Ekipa The Reds ma się z czego cieszyć. Nie pozwolili przeciwnikowi choćby nawiązać walki.
Jednoznaczna przewaga, Tomku. Widać po nich dzisiaj dojrzałość, opanowanie i zrozumienie pomysłu na grę. Nie wydaje mi się, by przeciwnik miał jeszcze szansę choćby na kontaktowe trafienie. Do ostatniego gwizdka powinni kontrolować przebieg meczu.
Koniec meczu! Liverpool wygrywa. To jednak chyba żadna niespodzianka.
Świetna dyspozycja w dzisiejszym spotkaniu przełożyła się na dwubramkowe zwycięstwo. Myślę, że sztab